Cześć, pacjent W204 Mercedes i w tym odcinku zajmiemy się wymianą wahacza tylnego z przodu, z prawej strony. Kupiłem wahacz firmy MEYLE, jak tam się to wymawia, tak się wymawia. No i co? W teorii jest to bardzo prosta robota. Jak widać, jest tutaj jedna śruba, a tu jest nakrętka i wystarczy ten oto wahacz wykręcić, wkręcić nowy. Lecz wiadomo, ściągamy koło, no bo bez tego będzie to, no dałoby radę, ale jest to trochę problematyczne. I owy wahacz znajduje się tutaj. Trzeba pozbyć się, już widzę, jakiejś osłonki z tej strony, osłonki z drugiej, żeby tej plastikowej, zapewne, żeby chwycić śrubę, a następnie będziemy sobie odkręcać tutaj nakrętkę. Całość ściągamy i montujemy w kolejności odwrotnej. Idę teraz pod auto, zobaczyć, jak to ugryźć i bierzemy się za robotę. Demontujemy plastikową osłonę. Proszę nie komentować, że jest brudna, bo doskonale o tym wiem, bo tam była ciekawa historia z olejem. I wszystko tutaj jest jeszcze mokre, nie do końca wytarte, ale demontujemy ją. To jest 8 takich śrubek, nasadeczka 8, ciach, ciach i ściągamy pierwszą osłonę. I to nam daje dostęp tutaj do tej nakrętki. Z drugiej strony jest śruba. No i do śruby, żeby się dostać, to widzę, że trzeba też i tę drugą osłonę sobie ściągnąć. I to, co piękne, to wszystkie te doki oczywiście o tym nie mówią, bo po prostu sięgają do tych śrub. No a tutaj chociaż Wam pokażę, że to nie jest tak prosto, jak te doki to malują. Także coś, nawet chyba nie trzeba ją ściągać, tylko wystarczy opuścić z jednej strony i potem już sobie będziemy mieli swobodny dostęp. Tu nie będzie problemu i lecimy. Odkręciłem chyba 5 śrubek, dokładnie 5 śrubek, też nasadka 8. Jedna była tu z przodu, druga trochę z tyłu, na środku i dwie z tej strony, tak samo przód, tył. No i to pozwoliło mi tutaj opuścić ładnie te, no to jest właściwie, widzę, aluminiowa osłona albo termiczna. No to bierzemy się teraz za odkręcanie wahacza. Szczotką drucianą oczyściłem sobie jedną śrubę, z drugiej nakrętkę. <laughs> Nie wiem, jak to widać. No widać, tylko bez fokusu widać. No i tutaj nawet lekko kołem skręciłem sobie, żeby móc lepiej kręcić, ale też oczyściłem tę nakrętkę. No i teraz zasada jest taka. Tutaj z tej strony mamy E20, a z drugiej klucz oczkowy, płaski, a lepiej oczkowy 21. No i bierzemy się za odkręcanie. Też dobrze jest oczywiście popsikać jakimś WD-40 lub innym odrdzewiaczem, żeby praca szła sprawniej. Ewentualnie jak ktoś jest taki niecierpliwy, palniczkiem lekko sobie nagrzać te śruby, żeby puściły. Śruba wyjęta. No patent prosty. Tym tutaj tę stronę nasadką 21 odkręcałem w dół. Użyłem oczywiście tego rurki. Druga strona, gdy się poluzowała, to sobie skontrowałem, a potem w sumie już tylko grzechotką tę stronę odkręcałem, a tę tylko trzymałem, żeby nie wypadła. No i tu mamy już, jak widać, wahacz uwolniony. O, nawet sam wypadł. Teraz wystarczy go odkręcić od zwrotnicy, od góry. No i mamy wymieniony. A drobna uwaga. Lepiej jest odkręcać na początku tę stronę od zwrotnicy, dopiero potem tył, bo teraz buja się wszystko na amorku. No i na tych pozostałych wahaczach. A jak tam jest ten wahacz zapięty, to jednak tu jest stabilniej i łatwiej to odkręcić, bo trzeba użyć siły. Ale to nie problem, wystarczy tylko zapiąć ten wahacz z powrotem do góry, przełożyć śrubę i nawet nie trzeba przykręcać, tylko taki myk zrobić. Nakrętka odkręcona. O dziwo poszło sprawnie, nie musiałem żadnych rurek ani nic, tylko ręką cyk, zaciągnąłem i zeszła. No i teraz trzeba ten wahacz zrzucić w dół. Najlepiej to się zaprzeć jakąś rurką i po prostu go pchać. I powinien zejść. Ewentualnie z tamtej strony jak go opuścimy, to tu powalić młotem i też wyjdzie.
Muszę jechać do PKO.
Lekko popsikałem WD-40 tutaj i dwa razy młotkiem uderzyłem, wyszło. Wahacz wyszedł. No i teraz montuję nowy w kolejności odwrotnej. Najpierw zacznę tutaj od zwrotnicy, potem od tyłu. No i gotowe. I można jechać, jak ktoś ma problem, ustawić zbieżność albo chociaż ją skontrolować. Tak, jeszcze jakby kogoś interesowało. Ori numery gdzieś tutaj były. O, tutaj. I odpowiednik MEYLE na pudełeczku. Takie coś. No i gotowe do montażu. Tutaj kolejna ciekawostka. Już nie pierwszy raz widzę to w produktach MEYLE, że nakrętki są trochę innych rozmiarów. Tutaj jest nasadka 21, wiadomo, przy zwrotnicy, a tutaj musi być 22. I to samo jest w łącznikach stabilizatorów, jak już widziałem, i tak samo jest w chyba amortyzatorach, tak mi się wydaje, bo kiedyś też miałem amortyzatory od MEYLE i była inna nakrętka Więc no tak mają, nie? Więc się tym nie przeraźcie. Tak to jest. Po prostu większym kluczem dokręcić 22 i będzie ok. Nie wiem jak inni producenci, w tym przypadku tak to wygląda. Wahacz do zwrotnicy przykręcony, dokręcony kluczem oczkowym 22. Teraz wystarczy przykręcić go tutaj. No tu klucze niezmienne i nakrętka stara, więc jakby nie ma z tym problemu. E20 i tutaj 21. Nakrętkę dokręcamy. Najpierw można sobie swobodnie ręką przykręcić, bo idzie leciutko. No i to wszystko. O, wahacz wymieniony, zamontowany, osłony też. Także prosta robota, wbrew pozorom. Bardzo fajnie, że tak lekko poszło. No i co? Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że materiał okazał się przydatny. Jak tak, to zostaw łapkę w górę. A jeżeli jesteś moim nowym widzem, to zapraszam Cię do subskrypcji. Pamiętaj też, by odwiedzić moje social media, Facebooka i Instagrama. Jeszcze raz dzięki za uwagę. Pole komentarzy jest do Waszej dyspozycji. Trzymajcie się ciepło, udanych napraw. Cześć.